Hans Christian Andersen, Słowik. Przekład Bogusława Sochańska. Część druga. Pewnego dnia do cesarza przyszła wielka paczka. Było na niej napisane Słowik.
O, mamy nową książkę o naszym słynnym ptaszku,
powiedział cesarz. Ale nie była to książka. W pudełku leżało małe dzieło sztuki. Sztuczny słowik, podobny do prawdziwego, ale cały wysadzany diamentami, rubinami, szafirami. Wystarczyło go nakręcić, a śpiewał jedną z piosenek prawdziwego słowika. A jego ogon poruszał się w górę i w dół i cały lśnił od srebra i złota. Na szyi miał wstążeczkę, na której napisano: Słowik cesarza Japonii jest ubogi w porównaniu ze słowikiem cesarza Chin.
Niech zaśpiewają razem. Co to będzie za duet?
No i słowiki zaśpiewały razem. Ale nie bardzo to wychodziło, bo prawdziwy śpiewał na swój sposób, a sztuczny jak mu dyktowały walce. A potem sztuczny ptak miał zaśpiewać sam. Odniósł taki sam sukces jak żywy słowik. No i o wiele przyjemniej było na niego patrzeć. Lśnił jak brosze i bransolety. Trzydzieści trzy razy śpiewał jedną i tę samą piosenkę. A mimo to się nie zmęczył. Ludzie chętnie by go słuchali jeszcze raz od początku, ale cesarz uznał, że teraz także prawdziwy słowik powinien trochę pośpiewać. Tylko gdzie on się podział? Nikt nie zauważył, że wyleciał przez otwarte okno hen do swych zielonych lasów.
A to co takiego?
Zawołał cesarz, a wszyscy dworzanie pomstowali na ptaka i byli zdania, że słowik jest w najwyższym stopniu niewdzięczny. A sztuczny słowik znów musiał śpiewać i usłyszeli tę samą piosenkę po raz trzydziesty czwarty. Maestro wynosił jego śpiew pod niebiosa. Ba! Zapewniał, że sztuczny ptak jest doskonalszy od żywego słowika, nie tylko jeśli chodzi o strój i wspaniałe diamenty, lecz także o wnętrze. Maestro uzyskał zgodę cesarza na to, by w niedzielę pokazać ptaka ludowi.
Niech także posłucha, jak śpiewa,
powiedział cesarz. I ludzie go usłyszeli, a tak ich to rozweseliło, jakby się upili herbatą. Bo tak to już w Chinach bywa.
I wszyscy wołali i podnosili w górę wskazujące palce i kiwali głowami, ale biedni rybacy, którzy znali śpiew prawdziwego słowika, mówili:
Brzmi ładnie, nawet podobnie, tylko czegoś w tym brakuje, ale nie wiem czego.
Prawdziwego słowika wygnano z cesarstwa, a sztucznego posadzono na jedwabnej poduszce przy łóżku cesarza. Wokół leżały wszystkie prezenty, jakie otrzymał, złoto i szlachetne kamienie, i awansował do tytułu cesarskiego śpiewaka nocnego stolika w randze numer jeden po lewej stronie cesarza. Bo cesarz za najważniejszą uważał stronę, po której bije serce, a serce jest z lewej strony także u cesarza. Maestro zaś napisał o sztucznym ptaku dwadzieścia pięć tomów. Były bardzo uczone i bardzo długie i zawierały najtrudniejsze chińskie słowa, więc wszyscy mówili, że je czytali i rozumieli. W przeciwnym razie uznano by ich za głupich i bębniono by im po brzuchach. Tak minął cały długi rok. Cesarz, dwór i wszyscy inni Chińczycy na pamięć znali każde najmniejsze gul-gul w śpiewie sztucznego słowika. Ale właśnie dlatego byli o nim najlepszego zdania. Mogli śpiewać razem z nim i tak też robili. Uliczni chłopcy śpiewali
Zy, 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 gol, gol, gol.
Zi, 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 gul, gul, gul.
i śpiewał tak również cesarz. Tak, to było wspaniałe. Ale pewnego wieczoru, gdy słowik śpiewał w najlepsze, a cesarz słuchał go, leżąc w łóżku, coś w ptaku zrobiło brzdęk. Coś wyskoczyło drrrr. Wszystkie tryby kręciły się w kółko i słowik przestał śpiewać. Cesarz natychmiast zerwał się z łóżka i kazał przywołać nadwornego lekarza. Ale cóż on mógł pomóc? Wezwano więc zegarmistrza i po długim gadaniu i wielu zabiegach udało mu się jako tako naprawić słowika. Ale zegarmistrz powiedział, że trzeba go oszczędzać, bo części mechanizmu są już zużyte, a nie da się założyć nowych tak, żeby muzyka na pewno dobrze brzmiała. Co to było za zmartwienie! Tylko raz w roku odważano się uruchamiać słowika, a to i tak było za często. Minęło pięć lat. Cały kraj ogarnął wielki smutek, bo jego mieszkańcy w gruncie rzeczy lubili swojego cesarza, a cesarz był chory. Mówiono, że długo nie pożyje, że już wybrano nowego. I ludzie na ulicach pytali marszałka, jak się sprawy mają z ich cesarzem.
P.
Odpowiadał, kręcąc głową. A cesarz leżał zimny i blady w swoim wielkim, wspaniałym łóżku. I wszyscy dworzanie myśleli, że umarł, więc biegli pokłonić się nowemu cesarzowi. Lokaje wyszli do miasta i o tym rozprawiali, a pokojówki zaprosiły znajomych na kawę. Komnaty i korytarze wyłożono suknem, żeby nie było słychać kroków. I dlatego było tak cicho, tak cicho. Ale cesarz jeszcze nie umarł. Siny i sztywny leżał w swoim wspaniałym łóżku z długimi, pluszowymi zasłonami i ciężkimi złotymi chwostami. Wysoko w górze otwarte było okno i przez nie świecił na cesarza i na sztucznego słowika księżyc. Biedny cesarz z trudem oddychał, jakby mu coś siedziało na piersi. Otworzył oczy i zobaczył, że to śmierć. Siedzi mu na piersi, w jego własnej złotej koronie na głowie i w jednej ręce trzyma złotą szablę cesarza, w drugiej jego wspaniały sztandar, a wokół z fałd zasłony wyglądają dziwne głowy, jedne obrzydliwe, inne miłe i łagodne. To spoglądały na niego wszystkie dobre i złe uczynki. Teraz, gdy na piersi siedziała mu śmierć.
Muzyka, muzyka, niech zabrzmi wielki chiński bęben.
Zawołał.
Niech nie słyszę tego, co mi tu mówią.
Ale głowy nie przestawały, a śmierć jak Chińczyk potakiwała wszystkiemu, co mówiły.
Muzyka, muzyka, ty cudny złoty ptaszku, śpiewaj, no śpiewaj. Podarowałem ci złoto kosztowności, osobiście zawiesiłem ci na szyi mój złoty pantofel, więc śpiewaj, śpiewaj mi.
Ale ptak milczał. Nie miał go kto nakręcić. A zresztą i tak nie umiałby już śpiewać. A śmierć wciąż patrzyła na cesarza wielkimi pustymi oczodołami. I było tak cicho, tak przeraźliwie cicho. Nagle w pobliżu okna zabrzmiał najcudniejszy śpiew. To mały, prawdziwy słowik usiadł na gałęzi. Słyszał o niedoli swojego cesarza i przyleciałby go pocieszyć i dodać otuchy. A w miarę jak śpiewał, zjawy coraz bardziej bladły i w słabym ciele cesarza coraz szybciej krążyła krew. Śmierć też słuchała i mówiła.
Śpiewaj dalej, Słowiczku! Śpiewaj!
Więc oddaj tę wspaniałą złotą szablę, oddaj ten piękny sztandar, oddaj cesarską koronę.
I śmierć oddawała drogocenne przedmioty za pieśń, a Słowik śpiewał dalej. Śpiewał o cichym cmentarzu, gdzie rosną dzikie róże, gdzie pachnie krzew dzikiego bzu, a świeżą trawę podlewają łzy żyjących. A wtedy śmierć zatęskniła za swoim ogrodem i jak zimna, biała mgła wypłynęła przez okno z pokoju.
Dzięki ci, dzięki!
Zawołał cesarz.
Ty niebiański ptaszku, przecież cię znam. Wygnałem cię z cesarstwa, a ty mimo to przepędziłeś swoim śpiewem od mojego łóżka te wszystkie złe duchy. A z mojego serca śmierć. Jak mam cię wynagrodzić?
Wynagrodziłeś mnie. Widziałem łzy w twoich oczach, gdy pierwszy raz śpiewałem przed tobą. Nigdy tego nie zapomnę. To klejnoty, które uszczęśliwiają serce śpiewaka. A teraz zaśnij i odzyskaj siły. Będę ci jeszcze śpiewał.
I zaśpiewał. A cesarz zasnął słodkim snem, spokojnym i pokrzepiającym. Gdy się obudził, silny i świeży, przez okna świeciło mu słońce. Żaden ze służących jeszcze nie wrócił, bo wszyscy myśleli, że umarł, a Słowik wciąż śpiewał.
Musisz zostać ze mną na zawsze. Będziesz śpiewał tylko wtedy, gdy sam tego zechcesz, a sztucznego słowika rozbiję na tysiąc kawałków.
Nie rób tego.
Powiedział Słowik.
Śpiewał przecież tak dobrze, jak umiał. Zachowaj go. Ja nie mogę zamieszkać w pałacu, ale pozwól mi przylatywać, kiedy będę chciał. Usiądę wtedy wieczorem na gałęzi, tam, przy oknie, i zaśpiewam, żeby napełnić ci duszę szczęściem, ale i zadumą. Zaśpiewam ci o szczęśliwych i o tych, co cierpią. O dobru i o złu dookoła, które przed tobą skrywają. Ptak leci do ubogiego rybaka, na dach chłopskiej chaty, do wszystkich, którzy żyją daleko od ciebie i twojego dworu. Kocham twoje serce bardziej niż koronę, ale wokół korony jest aura świętości. Przylecę, zaśpiewam ci. Jedno tylko musisz mi obiecać.
Wszystko!
Powiedział cesarz, stojąc w swej cesarskiej szacie, w którą sam się ubrał, i przyciskając do serca szablę ciężką od złota.
O jedno cię proszę. Nie mów nikomu, że masz małego ptaszka, który ci o wszystkim opowiada, a wtedy sprawy ułożą się jeszcze lepiej.
I słowik odleciał. Do pokoju weszli służący, żeby zobaczyć, co z ich umarłym cesarzem. I stanęli przed nim zdumieni, a on im powiedział.
Dzień dobry.
Koniec. Wystąpili Karolina Gorzkowska,
Łukasz Bugowski.
Tomasz Szczygielski.
montaż dźwięku i muzyka Daniel Gąsiorowski, montaż i oprawa graficzna Magdalena Chlawacz i Paulina Ptaszyńska. Opolski Teatr Lalki i Aktora imienia Alojzego Smolki.